Witajcie w środku zimy, <laughs> 5 luty 2023, a zima w Norwegii w rejonie Rogaland wygląda tak. A konkretnie w miasteczku Randaberg, proszę bardzo, to jest zima. I co wam powiem, jest bardzo ciepło. Wreszcie się jakaś taka pogoda zrobiła w miarę w miarę, bo było po prostu okropnie, okropnie depresyjnie, lało, wiało, ble. No dobra, ale czemu tutaj jestem? Tutaj gdzieś na takim żwirze, żużlu. Jesteśmy w centrum miasteczka Randaberg. Tam jest siedziba urzędu miasta. No, same centrum. Tam jest wieża, jakby to powiedzieć, ciśnień. Tam dalej chodzę sobie zawsze często z Roxy na spacer nad jeziorko. Kościółek randaberski. No, ścisłe centrum, powiedzmy to tak. A dlatego jesteśmy tutaj, bo przyszliśmy odwiedzić nasze cudeńko. Jesteśmy posiadaczami od tygodnia tego oto cuda Mercedes Sprinter L2H2, bowiem tydzień temu go zakupiliśmy, przywieźliśmy go aż spod Oslo i będziemy zaczynać przygodę pod tytułem Camper Van. Marzy nam się domek na kółkach, samodzielnie przez nas zrobiony i dzisiaj przyszliśmy go sobie obejrzeć, a on tutaj nie stoi na stałe, my go trzymamy obok przyczepy naszej, czyli od domu około 2 kilometrów, ale tutaj sobie przyjechaliśmy, żebyśmy mogli swobodnie do niego wejść, pomierzyć wszystko. Chcielibyśmy właśnie zrobić wstępne pomiary, aby sobie tak wstępnie zaprojektować, co gdzie ma być, po to, abyśmy mogli niebawem zacząć montować okna i zacząć zająć się całą izolacją. Otwarte wszystko jest? Można sobie otworzyć drzwi, Darek? No więc tak. Proszę bardzo. L2H2, więc malutki. Zgrabniutki. I tutaj w tej oto powierzchni ma się nam mieścić wszystko. Począwszy od łóżka, łazienka, kibelek, zlew, lodówka, kuchenka. Wszystko tu ma być. Jak to zrobimy, to nie wiem, ale ma być. Nietypowe, bo dwoje drzwi suwnych. Mało kto się decyduje na takie rozwiązanie. My no zdecydowaliśmy się. Zobaczymy, jak nam się to uda wszystko pogodzić. O. I tam z tamtej strony drugie. Ale jest pogoda, Darek, wymarzona, moglibyśmy już robić wszystko tutaj. Gdyby taka pogoda była, to można byłoby robić dużo rzeczy. Nie? Uwaga.
Rocznik 2017 chciałam dodać. A to zdjąłeś to, skąd to jest? To stąd? Nie, skąd to?
Z dachu, tam.
A, z dachu. Pod sufitka, tak? No dobra, trzeba ostrożnie, żeby tutaj nie ponadeptywać, bo to wszystko jest zdrowe. To jest na pewno do wykorzystania z powrotem, nie? Grodzi nie chcemy usuwać na tą chwilę. Wstępna wizja już jest tego, jak to ma być, także... Tylko teraz trzeba dobrze pomierzyć. Blachy zdrowe.
Nie wiem.
Są gdzieś w ogóle jakieś ogniska rdzy, Darek? Patrzyłeś?
Nie, no tu tylko na tych drzwiach tylko kawałek, to trzeba wyszlifować.
Aha, no to tak, ale chodzi mi w środku. No, tutaj tak, to musimy troszeczkę tutaj to podreperować. A tak to tutaj za wiele takich prac reparacyjnych to nie ma w tym samochodzie. Jest naprawdę zdrowy. I mamy dwa webasta, nie?
Co?
Mamy dwa webasta, nie?
Tak.
Jedno jest tutaj, które grzeje szoferkę, a jedno jest tam. Tylko właśnie szukamy teraz przyczyny, czemu to nie działa. Czy to nie jest podłączone, czy jak, nie wiem. Także już by nam odszedł koszt kupienia webasto, nie? Do nagrzewania środka. Tutaj też już pościągałeś te dywaniki, znaczy te, jak to powiedzieć, dywaniki, nie? Bo to gumowe są, nie?
Gumowy, taka wychodzina.
Fajne siedzenie, bo jest takie to, jak to nazwać? Jak to się nazywa takie siedzenie? Tak to się tak rusza podczas drogi. Jakie to jest to siedzenie? Pneumatyczne? Zawieszenie?
Jest automatyczne, no to jest...
Aha, tu się reguluje tą wagę.
No.
Aha. Jak to się mówi, to siedzenie? No, pneumatyczne zawieszenie siedzenia, tak? No bo to tak się rusza, tak? No, dla mnie na resorach.
No.
Kurczę, to już by się chciało robić, naprawdę, ale jeszcze nic nie mamy, naprawdę nic nie mamy, musimy właśnie teraz pomyśleć. No aha, musimy kupić siedzenie podwójne. Na razie.
No.
Tutaj mówię, informuję, co musimy zrobić, że kupić trzeba podwójne siedzenie. Jakby jeszcze Grzegorz chciał z nami gdzieś się tym autem wybrać, to musimy mieć miejsce. Ale docelowo budujemy kampervan dla dwójki, dla nas już tylko tak naprawdę. Także kupimy sobie jakieś tam używane siedzenie, te podwójne, takie tam nie musi być super hiper, aby tylko no, a za jakiś tam czas po prostu zamienimy na tą jedynkę. Tak to wygląda. Opony były w komplecie. No tutaj mówię, aha, tu jest ta dziura, która się przedostaje też ciepło, niby tutaj. Tu będziemy rozkminiać, o co to chodzi, bo nie działa.
No zobaczymy. Ja się nie znam, ale chcemy pomiary zrobić, także to dla mnie jest najważniejsze, bo chciałabym sobie tak jakoś to wszystko rozplanować, ale już mniej więcej wizję mam. Nie myślę o tym, żeby było takie łóżko na stałe, nie chcę zabierać sobie powierzchni, bo jednak się tylko śpi w nocy, a w dzień chcielibyśmy mieć jakąś tam powierzchnię taką w miarę, w miarę. Przy tak małej powierzchni użytkowej to trzeba się dobrze nagłówkować, jak to zrobić. No. Także tak to wygląda. Ja się wdrapię do góry od tej strony. O. To wszystko pięknie wygląda, widzę, naprawdę. Można na to stanąć? Na oponę? Mogę stanąć na oponę? Patrz, jak to wygląda. Wszystko naprawdę jest zdrowe. Ja już wszystko tu widzę, już mam normalnie w oczach, jak to będzie wyglądać za x czasu, bo my nie mamy kiedy tego robić i nie mamy miejsca. Tu będziemy chcieli się rozstawiać. Tak sobie wymyśliłam, bo tam, gdzie trzymamy przyczepę i właśnie teraz ten samochód, wynajmujemy miejsce, nie możemy tam żadnych prac robić. I myślę sobie, że tam, widzicie, takie te białe coś tam? I taka przyczepka stoi, tam myślałam, że tam będziemy przyjeżdżać busem i przyczepą. I będziemy się na cały weekend rozstawiać. Robić sobie taki punkt, nie? Że w przyczepie się będziemy mogli tam chwilę odpocząć, czy do siusiu, do ubikacji, czy herbatka, kawkę, coś zjeść, nie? I będziemy sobie przechodzić z przyczepy do tego, do busa. I tego. I tak to sobie zrobimy. No myślę, że te wszystkie prace nam się uda zrobić, nie? No i koła wywieźliśmy. Zmianę letnią do piwnicy, tam do nas, znaczy do garażu właściwie. I teraz sobie to spokojnie mogę kombinować. I teraz tak, dam jeszcze odkurza z przodu, bo pościągał te wszystkie te, żeby sprawdzić, jak to wygląda pod spodem. Co i jakieś czym się je, a tego. No i teraz trochę zrobiło się miejsce i ja teraz mogę mniej więcej patrzeć. Teraz wezmę miarkę i sobie pomyślę.
Tu?
Mhm.
No dobra. Teraz tak. Ja sobie zobaczę, czy to w ogóle ma rację bytu. Bo wiesz, o co chodzi. Ja musimy mówili, że musi być minimum na ile? Tu?
No.
80?
80 chyba minimum.
No to dawaj, mierz 80. Ja będę kleić.
No.
Gdzie jest? Tu?
No.
Dobra, teraz tutaj kawałeczek dalej, żebym wiedziała, gdzie mam dokleić. Jest?
No.
Dobra. No.
Ale to przyklej to. A, o.
No.
Nie za bardzo będzie trzymać, ale dobra.
Ile gdzie jest metr?
8. No, klej gdzieś tu jeszcze. No. Dobra.
To jest metr? Coś mniej więcej?
80.
Bo metr wystarczy? No metr musi być. On miał na metr, metr 5 mówisz, czy jakoś taki metr.
No. Aha. No, metr. No, zależy ze ściankami czy bez ścianek. No to metr 5 musisz gdzieś tu dać. Ha, no dobra. Metr 5, ale to mierzymy po podłodze, kochani.
Dobrze.
A to musi być odtąd mierzone.
Ale ja chcę chociaż... To nie!
Co?
To nie, no tutaj będzie ten... Jak zrobimy sobie, że tak będziemy stać pod prysznicem w ten sposób.
No to po co ci ten metr na podłodze?
No chciałeś ten metr.
No metr tutaj, tak? Bo tutaj tu prysznic, a tu kibel, tak?
No to będziesz miała tylko 80 centymetrów.
Na co?
Łazienkę. No nie rozumiem cię. Tu będzie ściana. Tu będzie ściana. Jak tu postawisz ścianę, to już nie będziesz miała metra, tylko będziesz miała 80.
Ale ja myślałam, że... A nie można jakoś tak zabudować? W ten sposób, jak w jakimś elastycznym czymś? Żeby, wiesz, no tutaj tak se stać, wiesz, te nogi i ten?
No jak? No jaki sens? No,
Żeby jak najwięcej wykorzystać tutaj.
no przecież jak tu ściana cię ograniczy, to ty tam nogi nie wsadzisz. No jak?
Jak to nie? Zobacz.
No. <laughs>
No jak nie? No zobacz, zawsze tak stoisz, że masz bardziej ten, tak?
No Niuniuś, no zobacz, ścianka musi być tak. No prosto musi być, no bo to jest krzywa, ale musi być tak. O. Ta przestrzeń nas nie interesuje, tu niewykorzystana jest. W ogóle. Ta przestrzeń będzie niewykorzystana. Tu są jakieś otwory wentylacyjne nawet, ale wiesz, o co chodzi, tak?
Wiem, o co chodzi.
Owszem, u góry można zrobić jakąś wnękę, półkę. No to się zgodzę. Tam można fajnie zabudować jakiś szampon na coś. Tam. Ale tu? No tu można zrobić też wnękę jakąś, tak? To nie przeszkodzi coś tam pomyśleć i kombinować coś, jakiś stelaż i żeby tam zabudować. No ale jak, co tam wsadzisz?
Nie, tam dobra, nieważne.
Co tu, no to jest aż tyle, nie? Jakby nie było, nie? Tu możesz liczyć, tu musisz liczyć tak, zobacz. Tu jest, załóżmy, zabiera nam ile?
Ja to myślałam, że z 15 liczyłam. Dobrze liczyłam?
Od tego. 16. Nawet wiem, no, 16, no dobra, 16 gdzieś tak. Razy drzwi. 16. 16 od, załóżmy od tego, 16. No bo to tak, no bo to tak ty zaznaczyłaś 18 aż.
No bo to jest bliżej od tego.
A tu jest... Aha, bo ja źle liczę, dobra, ja muszę liczyć od tego, nie? Nie. Od czego ja muszę kuźwa liczyć?
No tu jest najbardziej wybrzuszone. Tu. Tu. To jest bardziej niż tu, tak? Musiałbyś mieć poziomicę i do przestawienia, tak?
No tak, a ja mam poziomicę.
A taką wysoką?
Nie, to może być mała.
No.
Nie, nie ma.
No w każdym razie nieważne. Tutaj to jest wszystko wstępne, tak? Chociażby tego tylko pytanie, czy to w ogóle ma sens to budować, bo ja mi się wydaje, że nie.
Czekaj, tu 15. I tu odtąd 15. No to dobrze, tak zaznaczyłaś, no okej. No i teraz byśmy musieli mieć tu metr. Tu, stąd. Metr, tu, koniec łazienki, załóżmy.
Daj tutaj. To ja idę dokleić. Już sobie tutaj rozmiarem są.
No. I też trzeba wziąć ze 5 cm brać na ściankę taką, nie? Musisz mieć to z głowy.
No to dlatego właśnie chciałam zobaczyć, czy to w ogóle jest sens rozpatrywać taką łazienkę, bo już widzę, że nie. Ja się powiem, że już w ogóle temat padł tej łazienki.
No widzisz, jak wszystko szybko do wniosku doszłaś.
No czekaj, no dobra, no ale chcę, dlatego właśnie chciałam to zrobić. I teraz tak. I teraz tak. Jakie długie musi być siedzisko? Aż do tego zabudowania? Aż dotąd?
Mhm.
Dotąd, tak?
Mhm.
To zmierz to zaraz, zaraz. I jakie musi być głębokie siedzenie? 50?
No z 50 ci powiem.
No to zrób to, ozmierz mi tutaj.
Gdzie praktycznie co, kuźwa? 30 centymetrów?
No, gdzie?
Jak się przemieścisz?
Ja nawet nie jestem tutaj nic zrobić, tak?
No, no,
Bo to musiałabym robić, tak?
no, no,
Tu kuchenka czy coś, no to zlew, no jak?
no. To troszeczkę ci powiem, że to...
To ci powiem, że tutaj po prostu musi być zabudowane do końca. I tu się już pada pomysł do zbiornika. No niestety.
A pod spodem nie ma za bardzo gdzie zbiornika wsadzić.
No to może być na nadkolu. A teraz zobacz, daj tą miarkę. I teraz zobacz tak.
Słuchaj.
No zobacz. Teraz tak mówisz tutaj na przykład, tak? Tutaj gdzieś od tego i licz te 60. Ile? 70? Weź tam.
No to tak, no to już będziesz miała wiadomo, nie?
No.
No to już byś miała akuratnie.
Tu, no.
No to byś miała akuratnie. No już tak ze 40 centymetrów byś miała. 50, 70 na 180 jest, nie?
No.
Nie, no patrząc tu jest, to trzeba liczyć od tego do tego gdzieś tak mniej więcej. Wiesz?
172. 50, 70, 120. To 50 byś miał.
Tu ewidentnie tylko byłby taki malutki jakiś schoweczek taki na coś tam. Na ten stopień.
Czekaj, ja jeszcze myślę, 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 myślę. Jeszcze myślę.
Ja też myślę, tylko ja nie za bardzo mogę coś wymyślić, nie wiem. No bo jakby to obrócić tak, to jak by to wyglądało?
Co?
Rozumiesz, to tak obrócić.
No właśnie też tak myślę, żeby obrócić i najechać na stopień.
Tu w tym miejscu tylko na stopień, nie?
Mm.
To weź do tego, to... No dobra, no to mamy ten pierwszy, to trzeba to zerwać. I... Albo nie, drugie teraz ponaklejamy.
No.
Tu mamy wyjściową, nie? Tu jest wyjściowa. Czyli ten wymiar dać tu. Daj mi ten wymiar. I ołówek, ale... Słyszysz? Daj mi proszę cię tę miarkę i ołówek. Ile tu mówiłeś? Było? 60? 70?
70. No.
Czemu ty to chowasz? Oszczędzasz? Czy co? Jest 70. Tam weź 70 zmierz. O nie, najpierw tutaj, tak? Ile to było? Ile to była ta długość tutaj?
No 100.
Nie, 105.
Ze ścianką, bo ze ścianką.
105. To też musi być, tak? 105. To masz ten.
No.
Zaznacz.
A skąd ty to mierzysz? Czemu?
No bo ze ściankami jest 105, tak?
A co ty tu mierzysz?
No chciałam obrócić ten wymiar.
No ale to ono z tego by się zaczynało. O co ci chodzi?
A, o Jezus, to odkąd to liczyć? Gdzieś tutaj trzeba złapać, nie?
No.
Ale to gdzieś tak, gdzieś, nie?
No gdzieś, no. No tak, żeby tam...
No zgadza się, to masz. Faktycznie.
To jest taki.
No dobra, tak to wygląda nasze meblowanie. Siedzenia, stół, siedzenie, łazienka, strefa kuchenna, szafka na coś tam. Najprawdopodobniej kurtki, buty. I szafki tu, szafki tu, okno, okno, okno. I pozytyw webasto uruchomione. Drugi, bo mamy dwa webasta. Działa. Darek naprawił. Czy podłączył, o tak. Bo to nie było zepsute, tylko podłączył. Tak to wygląda. Czyli już prawie wszystko mamy ogarnięte. Teraz nam tylko pozostało tego. Planowanie izolacji. Tylko planowanie izolacji. No, to mniej więcej to mamy. Mamy nadzieję, że na tej małej powierzchni uda nam się to wszystko zmieścić. Zaraz sobie uruchomimy webasto, zobaczymy faktycznie, jak to się szybko nagrzeje w środku. A, i tutaj też będziemy mieć jakieś szafki nadkuchenne, o tu. A w tej wnęce będziemy mieć tego. Najprawdopodobniej wszystkie urządzenia tam umieszczone i zbiornik na wodę. Gites majonez.
No już.
No dobra, to co, zamykamy i włączamy?
Buja się? Buja się.
Co się buja?
Zaraz. No webasto już chodzi.
A jak buja?
Już chodzi.
Czekaj, tylko zapalę światło. Gdzie tu ten włącznik był? Gdzie ten włącznik? Nie będzie widać, Darek. Halo! A z Nie wiem gdzie.
No tam na ścianie jest.
Mówię, powiedz mi gdzie. Nie działa, a jest. A, <laughs> tutaj. Tu jest włącznik. Chcemy sprawdzić webasto. Webasto już ponoć działa.
Buja.
Pokaż.
Buja.
Słychać?
No buja się.
A no słychać. Tu. Zobaczymy, jak szybko zacznie być ten ciepłe powietrze. Na razie leci zimne. Jeszcze.
Teraz się już zbuja.
No, trochę słychać, nie? Ale to dobrze, bo jak tam faktycznie będzie szafka, to ona będzie w szafce do Webasto.
No, no.
Się jakoś tam wyprowadzi, nie? Tylko jak to przeciągnąć, żeby to było gdzieś i w łazience, i pod siedzenia?
No do łazienki trzeba wrzucić, nie? No to co? No tu z tyłu tą rurę skieruję tu z tyłu i tu przez szafkę i łazienkę.
A tak. Ale to, a jak przez kabinę przepuścić? I potem dalej jeszcze, żeby tu na przykład na siedzenia, bo to za daleko tam. Musi być na siedzenia skierowane. Gdzieś tutaj, na część dzienną.
No tu przez kabinę, tu dalej tu na ten.
No i pytanie, czy ono faktycznie wydoli, nie? Bo jakie to jest, mówiłeś?
No, 2 kilo waży.
2 kilo, a no jest tutaj. A już ciepło leci.
Zaraz będzie gorąco.
Ty, jak tu szybko. Wow. Nie wiem, czy to cokolwiek będzie na tym widać, bo to za ciemno. Na GoPro. No właśnie, pytanie, czy nam to wystarczy. To małe Webasto. Może trochę wątpię.
Wystarczy, zobaczymy, jak nie, to się wymieni.
Dzisiaj dzień fajny był, ale ja już czuję, że zimno się robi.
Tylko sterownik.
Mi już się zaczęło robić zimno.
Sterownik jeszcze się gdzieś pomyśli, no to wszystko trzeba zalepić.
Jakieś dziurki mamy. O, na kabinę. Tutaj też. A, na pomoc. Idź tak zapal.
No tu masz. Nie, już chyba się nie zapali.
Gdzie to? Czemu?
No bo to jeszcze muszę na ten.